Siema, gramy sobie w The Binding of Isaac Repentance, gramy dzisiaj Tainted Jacobem. Na waszą prośbę, najbardziej znienawidzona przeze mnie postać, tylko ze względu na to, że jest obsrana, znaczy ona jest turbo prosta, ja ją uwielbiam po prostu. Ona, możliwość brania rzeczy z Devil Deala, o właśnie, możemy iść na Angel Roomy teraz, bym sobie poszedł na Mega Satana. Możliwość brania przedmiotów z Devil Deala za darmo, coś pięknego, możliwość wejścia do... W zasadzie nie, nie daje to nam możliwości wejścia do Curse Roomu. No głównie daje możliwość po prostu brania tych itemów z Devil Deala, nie oszukujmy się. No i daje latanie, czyli zbieranie wszystkich rzeczy z danego piętra, z danego pokoju, jeżeli nie mamy do tego dostępu. Lockdown, <laughs> HP up. Zapowiada się cudownie, bardzo mi się to podoba. Mieliśmy ostatnio debatę na Discordzie, że lubię skillowe postacie, więc teraz możemy się wykazać skillem <laughs> i nie zdechnąć. To też jest dobre. Chodź do mnie, daj mi HP upa, co? Puberty. Dobry początek do HP upa, nie powiem, że nie. Ja bym chciał klucz dostać jedynie, to też by było fajne w miarę. Dobra, chodź do mnie, chodź do mnie, tak, chodź do mnie, ty mój... A wezmę, czemu by nie? Palec. Czemu to jest? A, ja miałem ten Eden's Blessing w poprzednim runie. A co tak myślę, skąd ja mam po pierwsze Sack of Pennies, a po drugie, skąd ja mam pieniądze? Wylatują mi, jakim cudem? Stąd chyba nic nie chcę. Wiem, gdzie może być Secret Room, a przynajmniej mam nadzieję, że to będzie. O tak, to jest Secret Room, którego mi było najbardziej potrzeba. Mogę kupić klucz, jeżeli jest tam w ogóle jakiś. I Cracked Penny użyć sobie. Mam 50%, a ja nie mam klucza. Dobra, to YOLO. No to fajnie. Cracked Penny oczywiście 50% szansy na zdobycie podwójne, ten, wiecie, zdublowanie itemów, albo 50% szansy na to, że wypadnie po prostu coin. Trochę szkoda i klucz by się przydał. Kurczę, zablokowałem się o kamień. Klucz by się bardzo przydał, bo bym mógł sobie otworzyć bibliotekę, <laughs> mieć książki. A książki są gitem, nie oszukujmy się, ja lubię książki. O, myślałem, że nie zdążę. Siśki Bob. Nie odbijaj go do mnie, co ty robisz w ogóle, Jacob? Esau. <laughs> Jacob Esau. A, lolo. Mogę dostać ten? Możesz jakoś tak stanąć, żebym mógł cię złapać? O, idealnie, ty to jesteś jednak dobra morda. No i nic nie dostałem, nic co bym chciał. Dlaczego tam nie było klucza? Co to za sklep jest gówniany? Miejmy nadzieję, że teraz coś dobrego wypadnie. Na razie tego Soul Hearta sobie zostawię, jak go stracę w jakiś sposób, ale źle... Oj, straciłem. Źle pada trzymałem po prostu i cały kabel miałem na sobie. I strasznie denerwuje. Spawn one black heart when Isaac health gets down off to half. Nie, to nie potrzebuję. Spawnuję chyba Black Hearta, jak mam pół serca i oberwę, coś takiego. Jeżeli dobrze kojarzę. Nie no, z Sack of Pennies to mam szansę dużo rzeczy ogarnąć, jak na przykład pieniądze. Nie oszukujmy się. A dzięki pieniądzom mogę mieć itemy ze sklepu. Też racja. Tylko teraz nic nie zepsuć. Kurczę, ostatnio bo byliśmy na alternatywnej, więc na nie nie będę szedł nawet.
Teoretycznie, Jacob zawsze powinno się iść na alternatywne, bo tam są dodatkowe itemy.
A, to ja na tym piętrze miałem Curse Room. Już się zacząłem zastanawiać. Uuu. No jak najbardziej. Speed up i shot speed up. Coś pięknego. Mamy sklep. Tak jest. O, idealnie, ty to jednak wiesz, jak zabić przeciwników, kochany, ty mój robaczku. Ty mój ziungabungu. Oj, tak, mój oj, nie, fajnie, nie fajnie tam stanąłem. Ale zawsze, zawsze jest jedna zasada, którą wszyscy znają, grając Tainted Jacobem. Ta zasada brzmi: lepiej oberwać, niż żeby Jacob nas zeżarł. Taka zasada. Wszyscy ją znają oczywiście. Chyba że to było zaplanowane, to wtedy nie wiem. To lepiej już jest pobawić się Esauem, niż oberwać, tak. Ja bym sobie poszedł do sklepu i poszedłbym sobie do Secret Roomu, nie Curse Roomu. Curse Roomu też przy okazji. Aha, tabletka. Jak ja bym dostał kolejny HP down, to bym się popłakał. Tu może być, spróbujmy tutaj.
Jednak mogło być obok. O, niestety. O tak, to wy. Wy, moje muchy. Nie wiem, jak ten z tyłu zginął, ta mucha, ale okej. O, tutaj też padła jakoś. O! Żyję! Żyję! Dostałem dużo coinów! Dajcie mi do sklepu. Cześć, Pride. Dawaj, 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 pyk! A, widzisz, jak cię porobiłem, co? Przystojniaku. O, ale bym prawie wybuch. Teraz tak, pójdźmy najpierw sobie. Bardzo fajny pokój. Wcale go tu nie było. Pójdźmy sobie do Curse Roomu, otwórzmy i dostaję turbo syf! Co to za przedmioty są, ja się pytam. Znaczy przedmioty, w zasadzie muchy. Ale to też fajnie, prawda? Fajnie. Idziemy sobie do sklepu i w sklepie dostaję potężny przedmiot. Patrzcie, to wszystko jest zaplanowane. Co to za syf? Ale dobra, mogłem chociaż klucz sobie kupić. <laughs> Dlaczego? Ja mam jeden szczęścia, mam 5% szansy. A, czekajcie, podwaja. A nie, itemy też, dobrze, myślałem. Dobra. Pyk, ładnie. Przeczekałem w idealnym momencie. I cyk. O, musiał się teleportować. Gnój jeden. Tu mógłbym oberwać nawet, czemu by nie, ale nie potrzebuję. Fajnie, jakbym dostał tą książkę, moją ulubioną. Tą, która mi daje rzeczy z Devil Deala. Ale nie idąc na Devil Deala. To jest fajna książka. Challenge Room. Na klucz. O, szkoda, że nie mam kluczy. A, taki tam, nikt nie zauważy. Kolejny run, bardzo fajny. Kolejny run Tainted Jacobem, w którym nie dostałem nic ciekawego. Mam zwiększonego range'a, mam tą, jak to się nazywa? A, no. Strzykawkę. Strzykawka fajna, bo przemiana będzie. Ale mam strzykawkę, która w tym momencie jest trochę useless, nie oszukujmy się. I mam też Cube of Meat. Bardzo fajny item, jakby ktoś nie wiedział. Wow. Nie, tego się nie spodziewałem. Ogólnie, jeżeli Jacob w tym momencie mnie trafi jakimś cudem, to ja stąd nie wyjdę. O, bobkersy. Biorę. Dodatkowe 5 bomb. No i serduszko. I soul heart. O, jak mi się to podoba! Cześć. Cześć, mogę cię zjeść? Uj, oj, oj, jasne, że Maze Fate. To darmowe HP upy, co piętro.
Tylko już trzeba nie stracić, a ja tak jakby nie potrafię.
Będzie stracić HP upów. No niestety, no, takie życie. Bardzo dużo coinów dostaję. To jest aż wow. Nie, nie spodziewałbym się tego za bardzo. Tu jest secret room, ja to wiem. Patrzcie. No wiem, to było 100% pewne. Tu sobie przejdźmy jeszcze, czemu by nie. Myślałem, że was wybuchnę, ale jak widać, nie dane mi to było. Kolego! Wow! Co on zrobił w ogóle? Ja sobie na Animasole przerzucę. Bo ten Two of Hearts, The Lovers. The Lovers może być przydatny. A na razie niech sobie leży gdzieś tam w mojej kieszeni potężności. Wow! Chciałeś mnie zaatakować. <clears throat> Ojejciu. Gardło mi siada, a nic nie robiłem takiego, żeby mi siadło, wiecie. Nie krzyczałem przez 3 dni wcale. Bardzo fajny pokój, oberwałem niepotrzebnie. Cześć, muchy. Wy jesteście ziomki, co? Mogę dostać klucz w ogóle? Wow. Nie, wow, wow, wow. To było coś, no. To było potęgą. Nie dostanę tego klucza, coś mi się wydaje. Dobra, idziemy na tego, na bossa. Zobaczymy, co będzie. Witaj, Mega Fatty. Shit! Bardzo mi się nie podoba to, że to jest Mega Fatty i ja nie mam totalnie żadnych dobrych itemów. I jeszcze mi tutaj Esau biega gdzieś randomowo.
Oczywiście, jeżeli... Czyk! Dobra. O, prawie mi na głowę skoczyłeś! Umpalumpie ty, chodzący. Możesz Eza w niego trafiać, proszę ciebie? Jedna rzecz, o którą cię proszę w życiu i ty tak tego nie robisz. Jak zwykle. Wszystko sam muszę robić. No teraz to już nie szarżujesz, no. Czego ty nie rozumiesz? Ja idę po przedmioty, no. Ja chcę klucz dostać, ja chcę treasure room. No, a nie tam, że ja wejdę i co, i wyjdę, tak? Wejdę i wyjdę? Nie, nie ma tak łatwo. Wow. Dobra, bo jakbym się wywalił na piętrze, które mam skończone, to w ogóle była tragedia życiowa. Więc postarajmy się tego nie zrobić. Mam 40 coinów! I totalnie nic. Fajny ten klucz jest. Taki, no, solidny. O, jestem debilem, weź mnie. Traf mnie, proszę. Jestem debilem. Co tak myślę, no przecież, kurczę, nic nie zrobię, no. Nie dostałem <laughs> heavy light. Dobra, wezmę. Ja przecież mogę latać. Ja jeszcze o tym mówiłem, że... <laughs> Fajnie, bomba i kluczyk. O, też śmieszna bombka. Oj, i tak, to bardzo fajna bomba ten jest, no, zwiększenie. W ogóle, nie, to ogólnie wezmę. Bo to jest zwiększenie mi tych, nie? Angel Roomów, to jest git nawet. Wezmę sobie Soul Hearta stąd, no i spadam. Wydaje mi się, że Cracked Penny może być dużo ciekawszym itemem. Mimo tego, że ma 50%, to może być ciekawy. Na przykład na takiej Diplopi. Na Diplopi byłby turbo kozakiem. Czy... Teraz mam rozkminę potężną. Czy jak ja pójdę na bossa, a nie otworzyłem Angel Rooma, to ja mam zwiększoną szansę na planetarium? Serio tak to działa? No bo czemu dostałem teraz planetarium? Nie zrobiłem nic totalnie. Ja wiem, że mam jakieś tam, nie wiem, 0,5% czy 1%. Ale nie zrobiłem nic totalnie, żeby dostać te planetarium, a dostałem. Dlaczego dostałem planetarium? Proszę mi powiedzieć, bo my to będziemy męczyć, no. Dobra, bardzo się cieszę, że go pokonałeś. Bardzo się cieszę, że współpracujemy, chociaż czasami. Proszę cię tylko o jedno, żeby nie stracić Eternal Hearta, bo to jest HP up, który by mi się przydał. Aleluja, prawie we mnie wleciał. <laughs> A ja zamiast jak z tych wszystkich filmów normalnie, takich wiecie, typowo horrorów czy coś tam, że spada mi coś na głowę, zamiast skręcić, biec w drugą stronę, odskoczyć jakoś, to <laughs> biegnę wzdłuż albo stoję i się patrzę, dosłownie. No cóż, no nie każdy jest inteligentny, prawda? No, nie każdy może być inteligentny. A ja jestem mało inteligentny chłopak. Wow. Ej, właśnie, a czy Tainted Esau, Tainted Jacob i z Tainted Esauem, nie oszukujmy się, bo obydwoje są Tainted. Czy ja mogę dostać na nim ten Holy Mantle, czy on ma wyłączony drop? O, i tyle, bo z mojego Eternal Hearta. Fajnie, bo dostać HP upa. Nie wiem, Maggie's Fate, totalny syf, nie biorę tego nigdy więcej. Nigdy tego nie dostaję. Znaczy, nic mi to nie daje, jak to wezmę. Pushpin, przydatny, no. Fajny item. Stąd bym mógł w ogóle za darmo wyjść, ale kto by tam chciał za darmo wychodzić z Curse Roomu? Gulp! O, fajnie. Bombsarki. Ej, nawet okej, nie? Bombsarki. Explosive Diarrhea! Zostaw mnie! Pinky! Biorę, Tears Up. Pik! A, Addicted. Fajnie, wyjście stąd zabierze mi co. Ale chamstwo! Wyjście stamtąd zabrało mi wszystko. Dobra, idziemy do planetarium pierw. Nie zdążę raczej na bo... Ja mam katakumby 2 i 12 minut. Ja na pewno nie zdążę na bossa. Ja za długo tymi tainted postaciami siedzę na piętrach. Tragedia.
Venus. Nie wiem, co daje, więc biorę. Znaczy HP upa. To nie jest to, że oni się we mnie zakochują i mnie bić nie mogą, jeżeli tak, to nawet okej. Takie tam. Item jak item, prawda? Mam 67% szansy, 67,5% szansy na Angel Room. Ja bym... O, cześć. Cześć, kochany ty mój. Kochali mnie. Szkoda, że ja nie otworzę tej skrzyni, bo nie ma wybuchów. Ale później mogę się zamienić w postać Tainted i sobie dać radę. Mogę, bo kto mi broni. Dobra, możecie w siebie strzelać, panowie. Chyba nie odmówicie takiej pięknej damie. Damie w opała. O, ja mogę w ogóle stać koło nich, oni we mnie nie strzelają, bo są zakochani. <laughs> O, ale kozak. A ty czemu we mnie nie szarżujesz jeszcze? Czy on we mnie nie może szarżować? Nie, no może. Co jest z tobą nie tak? Ezawie. Co się dzieje? To też otworzę. O, tak. Bijcie się tam, no, normalnie. Tak o. Dzień jak co dzień. Parararara. Co to? Kluczyk. Nie miałem treasure roomu, ale ominąłbym sobie na razie ten treasure room. Może na bossa, którym jest Hollow. Bardzo fajny boss. Nie powiem, że nie. Patrzcie, pyk! Wszystkich naraz. Majciochy. Z koziej dupochy. Co to za Angel Room? Co to jest? Takie gówno totalne. Jak mnie to boli teraz. Czemu ja dostałem coś takiego? Dlaczego? Co ja zrobiłem tej grze? Czy ona stwierdziła, że jestem za dobry, za słaby? Nie wiem, no. Nie wiem, co to się wydarzyło nawet. Dlaczego? Dawaj mi to. Nie gadaj głupot, tylko dawaj. <clears throat> Zamieniłbym się, gdyby nie fakt, że mam jeszcze jeden duży pokój. Dwa duże pokoje. To akurat nie jest duży pokój. O, sklep. Uuu, w ogóle wooden needle bardzo fajny. Mr. Me. Turbo syf przedmiot. Ja się chociaż bombę sobie kupię. Czemu by nie. I tą tabletkę, bo wygląda fajnie. Jednak nie wyglądała fajnie. Mogę zwrócić? Powinienem mieć jakieś takie, nie wiem, 12, 14 dni na zwrot produktu, który mi się nie podoba. No. A tutaj troszeczkę czuję się oszukany jak zwykle, no. Dobra, weź ty. Jej, myślałem, że cię ubiłem. Halo. Dobra, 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 jest git. Nie, nie, nie ma lupy. Nie oberwałem. Już zaraz będziesz mógł mnie zamienić. O, grzybor. I to tears up fajny. Chociaż mój damage teraz. Dobra, weź wleć we mnie, byku. Dziękuję ci bardzo. Użyjmy tutaj. Coin wypadł. Przydatne. Liczyłem na jakieś, nie wiem. Na cokolwiek liczyłem w zasadzie. O, klucz. Liczyłem na cokolwiek, dostałem turbo syf. Tutaj jeden coin, drugi coin, trzeci coin, skrzynka jeszcze z dwoma kluczami. Co tu się dzieje w ogóle? Kto to wymyślił? Na dół. Mamy dwa piętra do matki. Depsy jedynka i czasu 15 minut. Nie, jestem pewny, że akurat nie zrobię. Przynajmniej jest o tyle dobrze, że ja nie potrzebuję już mieć za bardzo tego. O, mój damage się zmniejszył, zapomniałem. O tyle dobrze, że ja już nie potrzebuję mieć za bardzo HP upów, bo i tak mam fajne życie. Dobra, i tak nie mam żadnego trinketa. Więc jak oberwę, to nie będzie mnie boleć, tylko nie chciałbym za bardzo oberwać, bo nie potrzebuję tak. Nie oszukujmy się. Obrywanie nie jest przydatne. Ale jeżeli będę miał wejść do Curse Roomu i wziąć stamtąd przedmioty. Siema Ezaw, ciebie nam brakowało. Świetna zabawa bez ciebie istnieje, nie istnieje. Czy jakoś tak? Przynajmniej szybko biegam.
Jestem jak błyskawica.
Dobra, wchodzę, nawet nie zastanawiam się, normalnie tak o. Mamy Guppy's Tail, skrzynki więcej, Puberty, HP up będzie, jak jeszcze jednego zdobędę. Biorę moją kartę, moją przecudną. Jezus, ja się boję, wy strzelacie, bo wy randomowo we mnie strzelacie. Znaczy, nie we mnie, próbujecie w kogoś innego, ale randomowo trafić może to we mnie, to mnie przeraża troszeczkę. Cześć, Ezaw, <laughs> co robisz w tym pokoju?
Mam nadzieję, że coś ważnego.
Bijcie się, patrzcie, całują się, jak słodko. O, kosz, kosz. Zaczynam je odwalać, przepraszam. Wybacz, o, ale kupa fajna.
Ogólnie to chciałbym się poniekąd pospieszyć, bo nie mam na dzisiaj odcinka. Dzisiaj jest piątek, weekendu początek. I dosłownie, nie mam na dzisiaj odcinka i chciałbym mieć ten odcinek dla was. Ale no, nie wiem, jak to będzie w zasadzie. O nie, ja miałem anioła do pokonania, czemu ja go nie zabiłem? Ja sobie pomyślałem, dobra, pójdziemy sobie na ten, nie? I sobie pykniemy aniołka i będzie git. I tego nie zrobiłem. No, no debil, no. Bijcie się.
O, znowu się całują jak słodko. O, żygam tęczą.
Ja żygam tęczą, ale oni za to żygają swoją krwią. <laughs> Cześć, kolego.
O, zakochana para.
Jara, Ceki, Barbara. Jakoś tak to było. O! Dużo coinów. Sklep. Biorę. Dodatkowy przedmiot. To też biorę jak najbardziej. Aha, tak, dobrze, wezmę to sobie. Jakiś curse room by mi się przydał, nawet bym powiedział szczerze. Dobra, całujcie się! Atak! Atak! Achtung! Nie, to chyba akurat uwaga. Uwaga! Po mieście lata niebezpieczny gracz. Biegający Tainted Jacobem i nie chcę oberwać teraz za bardzo. Znaczy, nie chcę oberwać teraz za bardzo jako... Oj, oberwałem! No, ale miałem tylko 16%, więc co za różnica. Ja mam 18 minut, ja nie zdążyłem na boss. Ej, boss rush postaciami Tainted jest naprawdę ciężko do ogarnięcia. No, niestety. Chociaż i tak się znajdzie gościu, który twierdzić będzie, że
Ale nie, boss rush tymi postaciami jest bardzo łatwy, ja grając, ja mam 10 godzin w tą grę i miałem już 30 razy boss rush.
Czuję się rip creep. Jaki fajny rip creep! No nie mogę, no, to jest już, no kurczę. Weź się zachowaj, strzelaj brata. <laughs> Czy on szarżuje moim... On chyba nie może szarżować, nie? Jestem obsrany! Jestem obsrany. Pi! Nie, turbo jestem obsrany, prawdę powiedziawszy. Turbo jestem obsrany, bo znam tego bossa. Ja zdechłem tutaj. Troszeczkę bardzo niefajnie bym powiedział, że dostałem ten. Jacob mnie zeżarł. No dobra, no, jak to się mówi, raz kozia dupa, czy jakoś tak. O Jezus, jak ja już obrywam, to już mi się nie chce. Raz kozia dupa, czy jakoś tak. No. Teraz zdążymy na boss rush. O, to jest run pod boss rush. Jestem skupiony. Gdybyście widzieli teraz moją minę, to byście widzieli moje skupienie, ale niestety nie możecie jej widzieć. Tak jest. To było skupienie totalne. Zostawmy sobie na razie tego Two of Diamonds. Two of Diamonds. Dzięki, Jacobie. Przydatny jesteś przyjaciel. Kapitan z ciebie żaden, kapitanie, ale przyjaciel. Czy jakoś tak. O, prawie oberwałem. La, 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 la. Normalnie na bossa od razu, patrzcie. Larry Junior, pyk. Obu, normalnie tak o. Isaac, patrzcie, w minutę ją pokonałem niecałą. Wrócę kiedyś po te rzeczy, co tam zostały. Teraz nie mam czasu. Chociaż mogłem ten, bo bym miał skrzynkę. O, to nie byłoby głupie. Parostatkiem w piękny rejs, statkiem na parę w piękny rejs. Dobra, Tainted Jacobie, szarżuj we mnie. Szarżuj we mnie jak w jedną z tych swoich. A, nie powiem. To jest fajne. To mi się podoba. A, te kocie ruchy, te gesty ręki. O, Lil Dumpy. Nie, no i mi zeżarli. Przestańcie mi zżerać. Lil Dumpy. A co ty mają tutaj? O, funny pack. Ej, funny pack byłby spoko. Ale nie, nie skurzę się. Nie będę taki.
Mam golden ten, nie, to jest Lil Dumpy! Chciałeś mnie zabić? Pyk. To sobie wezmę, to sobie łyknę. One makes. Jakim cudem w niego wpadłem? Przecież nie było nawet hitboxa koło niego. Nad nim przeleciałem. Głupia ta gra. O, red key. Nie widzieliście nic. Nic się nie widzieliście, na szczęście. W ogóle jest challenge związany z red key, z tego co kojarzę. I tam chodzi o to, że trzeba biegać z kluczem i sobie przejść przez piętra, tak. Bardzo fajny challenge, no, podoba mi się. Przechodziłem go 10 razy. Mogę tutaj otworzyć? Niestety to nie tutaj. O, szkoda klucza, niestety, jak widać. Ta gra została tak skonstruowana, żebym tego klucza nie brał. O, ale bym to wybuchł ten kamień. W tym kamieniu były ukryte pieniądze. A ja lubię pieniądze. No tak, wszyscy lubią pieniądze, a ja najbardziej. Dobra, możesz, nie wiem, szarżnąć? Dziękuję. Tutaj też może być niestety, albo stety właśnie. Może być Ultra Secret Room. A z red key mam dostęp do niego. <laughs> Ale to zaraz, wszystko za chwileczkę. Prawda, prawda. Ty wybuchasz, ty umierasz. Z Treasure Roomu dostaję X-ray, wszyscy są zadowoleni. A, wezmę. Czy tutaj może być? Tu by mogło być. Ej, tutaj się nie otwiera. Niestety to nie tutaj.
Mówiłem, że to nie tu, nie słuchaliście mnie. Jak zwykle mnie nie słucha.
A w ogóle ostatnio mi się wyświetlił jakiś taki, nie wiem czy to na TikToku, czy gdzieś tam. Tom. Filmik z tego, z to, nie? Rozdział drugi, jak oni tam walczyli z tym Pennywise'em. I sobie tak myślę, no kurczę, obejrzałbym, nie? Obejrzałbym sobie raz jeszcze, bo kiedyś gdzieś tam oglądałem, chyba nawet w kinie na tym byłem. Nie jestem pewny akurat z tym kinem, ale tak mi się wydaje, coś mi się obiło uszy, że byłem w kinie na tym. A tak sobie pomyślałem, ale bym sobie obejrzał. Czemu by nie? I ostatecznie nie wiem, czy sobie obejrzeć, czy nie. Obejrzałem ostatnio sobie bajkę na... nie wiem na czym było, chyba na Amazonie. Obejrzałem sobie Królowie, bardzo fajna bajka, wiecie? Ja sobie ją obejrzałem i się... Nie powiem, że świetnie bawiłem, ale obejrzałem sobie taką. Ewentualnie Ultra Secret Room może być tutaj jeszcze w dwóch miejscach. Tylko potrzeba by mieć ładunek na jedno. Gurglingsy! Nie no, klasa sama w sobie, panowie. My to chyba dawno się nie widzieliśmy, co? O, widać, że jeszcze mają tą swoją potęgę. Dobra, czy ja chciałbym szukać Super Secret Roomu? Ultra Secret Roomu w zasadzie. No jest w dwóch miejscach, albo przy sklepie góra-dół, albo w jednym miejscu jeszcze. I to tutaj. No, bardzo dobrze, ja to wiedziałem. A dobra, nie jest mi potrzebne to, ale i tak sobie kliknę. O, śmieszne. Śmieszna bomba. Cześć panowie. O, fajnie. No właśnie tego mi było potrzeba, wiecie? To jest coś, czego mi było potrzeba w życiu. Ace of Hearts. O. Cyk! Mogę wybuchnąć? Dzięki. Oj, to mi się podoba, tak, nie. To już jest potęga, co to? O, pająki, w ogóle zabawne, bo ten pająk mnie prawie zabił. Fajny pokój, fajny, podoba mi się. Klucz sobie kupię. A, bo co, bo mnie stać, prawda, prawda. A jeszcze mógł być tam z prawej strony przy pokoju. A jest jednej tylko. Ale idę dalej, no co ja się będę zastanawiać. Na szczęście znaleźliśmy to, czego szukałem. Czyli Ultra Secret Room. Co to? Wurp. Wurp. Ciekawe, czy jest jakieś osiągnięcie. Wydaje mi się, że nie, bo już to robiłem już nieraz. Ale śmieszne, jakby było na przykład osiągnięcie. Łyknij wurpa 20 tysięcy razy. I tak sobie ktoś stał i łykał wurpa. Wydaje mi się, że akurat ta postać na łykanie wurpa nie jest najlepsza, ale jakaś inna. O tak. Książka moja ulubiona. O tak, też jest dobra. Tu mógłbym mieć secret. A, ja nie ten, nie mam ładunku.
No jest to miejsce, no, na te Ultra Secret Room. No, że mi dajecie pokoje, w których nie ma przeciwników. W ogóle bardzo fajny pokój, chciałbym zauważyć, no, taki nie za łatwy, nie za trudny, taki no, w sam raz bym powiedział nawet. Taki, że jak ja wejdę, to już nie wyjdę. Trochę mi to przypomina scenę ze Shreka, jak on próbował się dostać do miejsca, w którym Farquaad. O, ale weź idź ty, człowieku. W którym ten Lord Farquaad miał swój zamek, nie? I on miał też takie barierki śmieszne. Dobra, ale dzięki temu jeden z pomieszczeń nam się przesunęło i zostaje tam jedno, więc wlazłbym tutaj, a tu nie ma, wiecie? Kto by się spodziewał, że tutaj akurat nie będzie. W ogóle nie mam pojęcia, ile mam życia. Kamień z X-em! Czekajcie, wait a minute. Wait a minute! Who are you? Co to? O! Nie, no to kurczę kozak. No, podoba mi się. Red key, najpotężniejszy przedmiot w całej grze, wszyscy o tym wiemy. Potężniejszego nie ma. Oj, tak, weź wybuchnij tutaj, przyjacielu. O, jak ty dobrze umiesz wybuchać, nie? Nikt tak nie umie wybuchać jak ty. Tylko teraz mi dajcie te Soul Hearty, będzie git. Ultra Secret Room jeszcze nie znalazłem, tu może być. No nie za bardzo, za bardzo. No tu nie będzie tam. Bo tu miałem zamknięte i tam miałem zamknięte, więc raczej nie. Ale tutaj! No to jest co innego. Fajnie, no to fajny pokój. Nie wiem, czy coś by mi dało wejście. A, to był ten. A la Curse Room, rozumiem. Nie, no fajnie, nie, podoba mi się, no taki przyjemny, taki trochę inny, no takie nawet git. Dobra, bo ja tego wurpa zgubię w końcu. A nie chciałbym, nie zależy mi na tym, żeby go zgubić. Miałem baterię, chyba na tym piętrze, tak mi się wydaje. Little Horn. Mogłem się domyślić, że on przecież wystawia bomby. Ale nie domyśliłem się, bo jestem... Aaa! Za głupi jestem, <laughs> przepraszam. Emocjonujące to było. Weź, nie stawiaj tej bomby, przyjacielu. Ja wiem, że to jest coś, co byś chciał robić w życiu. Stawiać bomby. W toalecie. Serio? Mam cię. HP up, ale nie chcę. Tak jak mówiłem, chciałbym sobie pójść na Devil Deala, na Angel Roomy, bo bym chciał iść na Mega Shadana. Co by było mega w porządku, to sobie wezmę. Tu może być, no niestety tu może. O, nawet jest. O kurczę, tego się nie spodziewał. Bardziej myślałem, że tam na prawo, aniżeli na dole. Ale no, kurczę, zdziwiony zostałem. O, Worm Friend, moje! A, nie dam, zostaw mnie, psychopatko. O, tak, wybuchnę was wszystkich, wy gnoje śmierdzące. Serio, ciebie nie wybuchłem? No w ogóle damage, zapomniałem o tym. Dobra, weekend. Miałeś mnie ugryźć! Dziękuję. Czy ja wiem, gdzie będzie super Secret Room tutaj? Czy jestem w stanie się domyśleć? Byłbym w stanie. Nie, mam trochę pokoi, w którym... Nawet wiem chyba gdzie. Jedyny pokój, który mi przychodzi do... I znowu siedzę na piętrze 20 minut. Ale to jest... Tutaj nie mogę użyć tego czerwonego klucza. A to jest pokój odosobniony od wszystkich, więc wybuchnę ciebie. I dostaję, tak jest, 1000 soul heartów. A ja nie mogę kasy wydawać, bo ja mam te przecież. Money equals power. Aż musiałem się łyknąć. O, to było potężne. Tam nie chcę mieć, no mówiłem. Devil Deale są fajne, ale nie dla mnie na razie. Ja se poradzę bez tych devil tupiów. Chamskich i wrednych i... <gasps> To jest nowa tabletka. Range, nie, range upa nie będę powtarzał, nie, nie ma to sensu. Range, tears up, nie, tears upa tak. Range up nie, tears up tak. Range up nie, nie, nie.
Co ty tu już robisz? Ktoś cię zaprasza w ogóle? Hopie, jeszcze przez ciebie w kolce wlazłem. O, a nie mam jeszcze takiego pokoju, który by był jakoś tak inaczej oddalony. Tutaj mam bardzo fajny pokój, o nazwie Treasure Room! Weź idź stąd, nie wiem, dajcie mi coś, z czym bym mógł się pozbyć tego Tainted Jacoba. Właśnie, czy Tainted Jacob jest w stanie się zamienić w Losta? Ja, o, fajne. Jak ja mam liścia i się nie ruszam? Bardzo ciekawe to jest, interesujące. A, bo to nie jest. Aha. Nie, fajnie, fajnie, no. Takie przejście, ale się nie spodziewałem tego. A, pójdźmy sobie. Cześć, Mega Fatty. Co mam cię słychać, byku? O tak, to mi się podoba. Pyk! O tak, Mega Fatty, ty mój przyjacielu. Ty weź, bo się jeszcze normalnie schudniesz. <laughs> Bo wiecie, bo gruby. <laughs> O, ale habit będzie mega mocny. Dobra, chodź tutaj. Chodź tutaj. Dobra. Ale że ty przeleciałeś obok? Ty jesteś, Esau, naprawdę jakiś rozlany umysłowo, nie? Warm Friend robi więcej niż ten Esau. Zaraz będziesz mógł mnie ugryźć nawet trzy razy, stary, ale daj mi wziąć rzeczy. Daj mi wziąć rzeczy, no nie jesteś tu sam. No, cham śmierdzący. Bo co, bo myślisz, że jak on lata, to on może od razu wszystkich ugryźć, tak? Nie, no tak łatwo. W ogóle Stapler, mega dobry damage. O! Się srałem.
Gdybym był już tym, jak on się tam nazywa? O. Gdybym był tym, no, śmierdziuchem, to już bym dużo rzeczy.
Weź mnie ugryź, dzięki. Nie otwier... A ja mam golden key, zapomniałem o tym. A to nieważne. Nie, czemu tam dałeś coina? Miałeś go wybuchnąć. Odzyskałem. O, jeszcze luck upa mi dał. Chciałem przejść po ciebie piętrze? Nie. Nie, mógłbym sobie użyć tylko ten. Baterię wziąć ewentualnie, tak. A dobra, nie biorę. Jak nie, to nie. Jak to się mówi? Ryc ten głupi dzic. A nie, to jakoś chyba inaczej było. Klucz. O, i to akurat fajne. Cześć, kolego. Nie dam ci życia. Nie tym razem. Chociaż on fajne w ogóle przedmioty potrafi dać. A jakoś tak nigdy na niego życia nie mam. Znaczy, mam zawsze sporo życia, jak go spotykam, ale zawsze jest takie, że należy życie oddać, a jak później oberwę przypadkiem, to co wtedy? No i mu nie daję. O, kolejny Byku! <laughs> Przyjacielu ty mój! Ty wiesz, jak ja cię lubię. Wiesz, czego nie lubię, przyjacielu ty mój? O Jezus. Co to? Jak działa Empty Heart? Grants a heart container when at one red heart or less. Aha. Nie, to akurat nie jest jakiś bardzo ciekawy przedmiot, powiem szczerze. No ale fajnie, że dostałem, prawda? Mogłem nie dostać. Mogli mi powiedzieć, że aha, jesteś debilem, tak? Mogli mi powiedzieć. Nikt mi nie bronił, prawda? To sobie otwórzmy. W ogóle sklep mi się trafił jakiś inny. Ja mam klątwę! Nie, to bo bardzo mi się nie podoba już ten piętro. Bardzo mi się nie podoba, że ja mam klątwę nieznania przedmiotów. A jeżeli ja będę miał do wzięcia iPad... Nie, iPad akurat spoko. A jeżeli ja będę miał do wzięcia jakiś turbo syf przedmiot, jak na przykład The Wiz, czyli zamianę w Rua Wizard. Nie, ja się na to nie godzę, panie. Zabieraj mi to pan sprzed nosa. Co to? No i to mogę powtórzyć. Nie, no to jest już klasa. Tu mam sklep kolejny. O tak, na ciebie liczyłem akurat, przyjacielu. Bo, choć my się nie lubimy, prawda? To, jakby nie patrzeć, dajesz bardzo fajne itemy, jak na przykład Steam Sale, uuu, bardzo mocne. I w tym momencie wywaliłbym te pieniądze, żeby kupić te dwa przedmioty, bo jestem ciekawy, co to jest. Jestem ciekawy, co mogę dostać w tym dodatkowym sklepie, nie? W takim ultra secret roomowym. Bardzo ciekawe. Range up.
Ile mam minut? 12. I katakumby. To jest chyba lepiej niż poprzednio, a i tak nie jest najlepiej, powiem szczerze. O, to nie tutaj. Bardzo w ogóle fajny pokój, taki szybki, jak błyskawica. Dobra, czyli to nie tu. Mogłem mieć jeszcze gdzieś tam od sklepu, nie? Na lewo. Te tabletki sobie połykam, ale to później. Co tu mamy fajnego? Bardzo fajny item. Lil Dumpy! Po raz kolejny przyjaciel mój się znalazł. Nie ma rana bez Lil Dumpy'ego. No, ten to jest jednak fajny ziomek. Mój ulubiony item w całej grze. Oczywiście to jest sarkazm. Lil Dumpy jest turbo syfem. To jest jeden z tych przedmiotów, który jakbym miał kostkę, to bym go rerollnął. Dobra, mamy ten. Tu nie może być. To może być secret tam ogólnie. A ja bym spróbował gdzieś tutaj na przykład. O, niefajny, niefajny pokój. W ogóle nie oberwałem, ominąłem wszystkich naraz. Mam fajnego rage'a, powiem szczerze, no. Taki nie najgorszy. O, co to za pokój? Ten był, ale gówno. A właśnie. Przejście tutaj jest w stanie. Co ty gadasz, że akurat tutaj? No, chciałem powiedzieć, czy jest w ogóle w stanie mi dać ten z Ultra Secret Room. O, to akurat nie chciałem. What is this? Znowu mam golden tego? Golden key? Nie, to nie chcę. Chociaż, ej. Idę z tym. Przecież ten tam, no. To też. <laughs> Ja mam, kurczę, golden kupę tutaj. I multum serc. Daj mi to. Dobra, nie dawaj mi tego. Walić te serce. Przecież ja tu sobie mogę nasrać pieniędzy. Lil Dumpy mnie prawie ugryzł. Dobra. To są chyba w ogóle ostatnie dwa serca, które mogę stąd wziąć. Hyc. Nie wiem, czy nie straciłem niepotrzebnie jednego. Ej, wezmę, jak mam Steam Sale'a, to wezmę tamte serca, why not? Dobra, to sobie bierzemy. Idę do tego sklepu, zobaczę, co to jest tam w tym sklepie, bo jestem bardzo ciekawy. Cokolwiek to by nie było, to i tak. O, Alabaster Box, mega dobry item. Tylko że musiałbym zostawić już tego. To już nie jest fajne za bardzo. Musiałbym wywalić swój red key. Chyba że na tym piętrze jakimś cudem udałoby mi się ogarnąć jeszcze 5 soul heartów. Ale szansa na to jest turbo mała. W ogóle jakie fajne, nie? Klucze mi dał. Klucze, pieniądze, nie klucze. Szkoda, że on nie łyka też moich soul heartów, które mam przy sobie. Bo już byśmy mieli dwa co najmniej. Dobra, na was nadzieja. O, podoba mi się to. Niestety straciłem szansę na Angel Roomy. Straciłem szczęście moje całe, a ta gra mnie nie chce głaskać po głowie. Dobra, tego Alabaster Boxa chyba będę musiał zostawić niestety. A szkoda, bo bardzo fajny item. Oj, dlaczego ja sam w niego wlazłem? Nie no, debil. Jak widać, nie każdy jest inteligentnym graczem w tym grze. Zostań. Zostań. Biorę red key. Nie mam trinketa, więc wezmę cokolwiek. Co to jest? One makes them large, bardzo mi się to podoba. Pretty Fly. Pretty Fly akurat spoko, jest szansa na to, że nie trafi coś we mnie, co miało we mnie trafić, teoretycznie. Jaki fajny przeciwnik. Uuu. Mam dwa szczęścia, wziąłbym. Dobra. Mam dosyć, nie gram w tę grę. Od dzisiaj nie gram w żadną postać, którą wy mi każecie, ja mam dosyć. Dlaczego? On co zrobił? Dobra, cóż, było miło, się skończył, widzimy się w następnym odcinku, no i trzymaj się!
Tyryryryryn, tyryryn, tyn, tyn, tyryryn, tyryryn, tyryryryryn, tyryryryryn.